Siemanko, mamy czwartek, wracamy do gierki. Rozpoczyna się dziewiąta runda eliminacji do Mistrzostw Europy. Grają reprezentacje, czyli może nie jest to, co lubimy najbardziej, ale spróbujemy się troszeczkę wzbogacić. Ja sobie pod lupę wziąłem dwa spotkania i kursy takie ze średniej półeczki. Jeden będzie wyższy, ale to zaraz. Taki dodatkowy na początek spotkanie naszych sąsiadów Czechów z Kosowem. Mecz o stawkę, to są drużyny bezpośrednio zainteresowane awansem na imprezę, więc myślę, że możemy się spodziewać dobrego widowiska i tutaj ja bez jakiegoś większego kombinowania w tym meczu wymyśliłem sobie, że obydwie drużyny strzelą bramkę i tak też postawiłem. Na to zdarzenie mamy kursik w STS 1,85. I kolejnym spotkaniem, na którym sobie usiadłem, jest spotkanie Turcji z Islandią. Tutaj podobny kurs, bo 1,75 mamy na zdarzenie na brameczki poniżej 2,5. Tutaj nie spodziewałem się jakiegoś wielkiego strzelania. Myślę, że 0-0, 0-1, może 1-1. To jest wszystko, co się może stać. I dlatego na to spotkanie również propozycja, jakby ktoś chciał troszeczkę bardziej zaryzykować i nieprzyzwoicie się wzbogacić, no to mam typ ten taki mój ulubiony, czyli pierwsza połowa, koniec meczu. Ustawiamy remis do przerwy i remis na koniec. Kurs na chwilę obecną wynosi 5,50 w STS, więc ja sobie to sieknę. No jest tam paru nowych obserwatorów, więc tylko gwoli ścisłości powiem, że te typy, które podaję, ja zawsze gram single, przeważnie gram sobie za 1000 zł. Natomiast jeżeli mówimy o takim większym ryzyku, no to dzisiejszy na przykład ten remis do przerwy i remis na koniec postawię sobie za 500. No i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Pozdrawiam, życzę zwycięstw, mnóstwo forsy i przez te najbliższe dni myślę, że na reprezentacjach coś będziemy mocniej grali. Pozdrawiam, siemanko.